To, hej, to ja. I ja dzisiaj opowiem wam historię, jak, jak byłem mały. Taki malutki byłem. Nie mało średni, tylko mały taki. W podstawówce. I prawie umarłem wtedy. Yy, prawie zostałem zabity okrutnie. A nie zamord... Nie, tylko zabity okrutnie prawie. A na szczęście nic się nie stało takiego, ale to zaraz zobaczycie. Bo to było tak, że rano było i do szkoły, do szkoły, do szkoły, mama mówi do szkoły. No to ja idę, biorę plecak i mama mnie podwoziła pod szkołę. No to idę do garażu, tup, tup, tup po schodach zrobiłem. Mama za mną tup, tup, tup i odpala auto. I było tak, że guzik, nie mieliśmy pilot do garażu. Trzeba było guzik kliknąć i ten guzik był wysoko, byłem mały, okej? Taki o, byłem. I guzik był wysoko i żeby kliknąć guzik, musiałem wejść na stół. No ktoś musiał kliknąć guzik, bo mama prowadziła, więc musiałem ja kliknąć guzik, otworzyć bramę i czy garaż i potem jak mama wyjechała z garażu, to musiałem kliknąć guzik, żeby zamknąć garaż i szybko uciec, jeszcze zanim się zamknie, żeby mnie w środku nie zamknął. No i pewnego dnia tak się wydarzyło, że wszedłem na stolik, żeby już zamknąć bramę, bo już mama wyjechała. Już zrobiła brrr do tyłu i wyjechała. No i zamknąć musiałem garaż. Wszedłem na ten stolik i na stoliku było imadło do stolika, bo tata tam na tym stoliku pracował sobie, jak po pracy wracał, to lubił tam sobie coś robić i było imadło zaraz przy tym guziku, znaczy pod nim. No ja wszedłem na stolik i kliknąłem guzik, znaczy chciałem kliknąć, ale się zsunąłem ze stoliku i uderzyłem y, okiem, tak nad okiem jest taka część, gdzie jest brew, to tak w tych okolicach uderzyłem okiem o imadło. No i bardzo bolało i krew była, dużo krwi było. Dużo było krwi i mnie bardzo głowa rozbolała od tego uderzenia. Taki impuls. No ale mama wyszła z auta i powiedziała: Piotrek, bo do pracy muszę, więc nie pajacuj. I jeszcze na mnie nakrzyczała i powiedziała plasterek. No i nakleiłem plasterek i pojechałem do szkoły. I bolała mnie głowa, ale mama powiedziała, że i tak muszę. No i tak było. Nie wiem co się, nie pamiętam więcej. To tyle.